Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus nauczając szedł przez miasta i wsie i odbywał swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zamknie, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on powie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy dopuszczający się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych, przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech nauce postąpimy, objawionej nam z nieba. Niech ją hojnie z łaskością utrzymamy całością, a jej światłem oświeceni, dobrem będziemy utwierdzeni.
Można by było, moi drodzy, powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia zawiera dużo takich kontrowersyjnych zwrotów, z którymi się, nie wiem, czy może nie to, że się nie zgadzamy, ale nie możemy sobie jakoś ich tak racjonalnie wytłumaczyć. Otóż na początku Ewangelii słyszymy, że pewnego razu ktoś Jezusa zapytał, czy tylko nieliczni będą zbawieni. Moi drodzy, czy mogę być spokojny? Czy wystarczy do mojego zbawienia to, że jestem ochrzczony, że chodzę do kościoła, że jestem człowiekiem dobrym, to, że od czasu do czasu chodzę do spowiedzi? Ale Jezus mówi nie, ale Jezus nie odpowiada definitywnie tak albo nie. Ale Jezus każe spojrzeć na siebie i mówi: usiłujcie, usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. I znów kolejne, kolejny zwrot, usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Wejść, moi drodzy, do Królestwa Bożego to nie jest takie łatwe, ale trzeba wiele wyrzeczeń, rezygnacji z wielu wygód. To tak samo jak, jak kiedyś ktoś był uczniem, czy obecnie są jeszcze niektórzy uczniami, chciałby ktoś zdobyć dobrą ocenę, na przykład piątkę, szóstkę. To nie jest od tak sobie idę i mówię jakieś tam zdanie, jakąś odpowiedź. Nie, ale trzeba się do tego przyłożyć. Trzeba w wielu sytuacjach zrezygnować, na przykład obecnie z jakiejś grze na komputerze, zrezygnować z jakichś tam spacerów, pójść do koleżanki, kolegi, właśnie w imię czegoś, w imię zdobycia tej lepszej oceny. To tak samo, moi drodzy, będzie właśnie tutaj, tam te, te ciasne drzwi, ta ciasna brama, czyli coś potrzeba wyrzec, wy, jakiegoś wyrzeczenia, bo żeby przejść przez bramę, na pewno przez tą ciasną bramę nie wejdą ci, którzy, którzy, który, w których jest pycha, bo potrzeba właśnie tego pochylenia się nad drugim człowiekiem. Nie będzie, nie wejdzie ten, kto cechuje się egoizmem, bo trzeba kochać drugiego człowieka. Nie wejdzie ten, kto cechuje się obojętnością, bo to jest tutaj potrzeba trochę miłości, dobroci dla drugiego człowieka.
Otóż, moi drodzy, ciasne drzwi, ciasna brama symbolizują konieczność wyboru. Mamy wybór, mogę zrobić tak, mogę zrobić tak. I to ode mnie zależy, to będzie po prostu tylko wyłączna, wyłącznie moja decyzja. Rezygnacja z wygody, zabawy czy jakiejś rozrywki będzie właśnie tym następstwem, że te drzwi dla mnie, te ciasne drzwi, ta ciasna brama nie będą aż tak ciężkie do zdobycia. I moi drodzy, dalej czytamy w dzisiejszej Ewangelii: Panie, czy wejdziemy, bo przecież razem jadaliśmy, byłeś z nami, nauczałeś na ulicach naszych, przecież byłeś z nami, jak to możesz powiedzieć, że nie znam was? Otóż, moi drodzy, czasami jest tak, może już się nie jeden z was już na tym, jak to się mówi, chwycił, że jesteśmy w kościele i tak się ktoś zastanawia, no tak, skończy się pewno za pół godziny, ksiądz jeszcze długo gada, jeszcze będą ogłoszenia, ojejku, a kiedy ja zrobię obiad? Myk, myk i już jest po mszy świętej. Właśnie, uczestniczyć. Czyli ja to, co czynię, ja w tym jestem. To nie jest tak, że ja się zastanawiam, choć pewno czasami tak będzie, ale żeby tego było jak najmniej, żeby po prostu brać udział we mszy świętej, śpiewać, myśleć o tym, co się tutaj mówi, starać się, żeby coś w głowie zostało, żebyśmy byli innymi ludźmi, czyli żeby to było brać udział swoim sercem. Być, moi drodzy, zaprzyjaźnionym z Jezusem Chrystusem to nie tylko, że ja jestem ciałem na mszy świętej, ale ja również jestem duchem na tym, na tej mszy świętej. Dalej Ewangelia mówi, że przyjdą ze wschodu i z zachodu i zasiądą w Królestwie Bożym. Moi drodzy, Królestwo Boże nie jest dla ludzi bogatych, dobrych, uczciwych, chodzących w każdą niedzielę na mszy świętą, ludzi, którzy, którzy udzielają się, którzy pomagają. Królestwo Boże jest dla wszystkich, ale pod jednym warunkiem, że ja tego chcę. Ja robię wszystko, aby przypodobać się Bogu. Ja się staram być uczciwym. Może nie zawsze mi to wychodzi, ale staram się. Chcę być na mszy świętej, może nie to, że idę raz na rok, ale jestem w każdą niedzielę na mszy świętej. Ja pamiętam o codziennej modlitwie. Gdzieś tam czasami coś może umknie, ale ja po prostu jestem. Wtedy to Królestwo Boże będzie również dla mnie.
Co, moi drodzy, możemy zabrać, można tak powiedzieć, z dzisiejszej Ewangelii dla siebie? Przestańmy, moi drodzy, odkładać nawrócenie na później. Czasami słyszę gdzieś tam, proszę księdza, jak pójdę na emeryturę, zapewniam, będę chodził w każdą niedzielę na mszę, że się będę modlił. Proszę księdza, jeszcze nie teraz, no mam wyjazdy, mam delegacje. Później, no, no przyjdzie czas, że wezmę różaniec do ręki. Nie odkładajmy tego na później. Czasami słyszymy o różnych sytuacjach i być może, że ktoś też to odkładał na później i się okazuje, że jednak to później oby nastąpiło, by człowiek zdążył, ale bywa, że jest inaczej. Moi drodzy, nie bójmy się trudnych decyzji, takich cięć. Od dziś ja będę chodził w każdą niedzielę na mszy świętej. Od dziś ja będę uczciwy, nie będę gdzieś tam komuś coś tam yy, podebrać w pracy, bo przecież to jest niczyje. Nie. Od dziś ja będę człowiekiem uczciwym. Chciejmy, moi drodzy, żeby chcieć przejść przez tą ciasną bramę, trudną bramę, nie taką nie do przebycia, nie, ona jest do przebycia, ale trzeba coś w sobie zmienić, coś zrobić. I starajmy się, moi drodzy, aby kiedyś, kiedy przyjdzie taka chwila, Jezus mógł powiedzieć do mnie: wejdź błogosławiony do Ojca mojego, do mojej chwały. Amen.